Półprzysiady. Stań mając nogi rozstawione na szerokość barków lub nieco większą. Nie ustawiaj stóp idealnie równolegle względem siebie. Niech kierują się odrobinę na zewnątrz. Ręce ułóż w wygodnej dla siebie pozycji, opierając ręce na barkach lub biodrach. To jest pozycja wyjściowa. Zginaj nogi w stawach biodrowych i kolanowych, aż w kolanach utworzy się kąt prosty, czyli uda znajdują się równolegle do podłogi. Jest to pozycja końcowa. Przez cały czas utrzymuj wyprostowane plecy, a pięty przywarte do podłogi. Kolana powinny być zwrócone dokładnie w tym samym kierunku co stopy. Nigdy nie pozwalaj, by w trakcie przysiadu przekręcały się skośnie do środka. W spełnieniu tego warunku pomaga skierowanie stóp nieco na zewnątrz.